W jeden przycisk, a się inne palą zaraz.
Tutaj nowa myszka.
Przestaniesz bawić z korkami, mordo?
Normalnie z Genesisa.
Ej, to jest siedem stopni. Genesis bezprzewodowa. Ła!
Ła! Tutaj klawiatura też bezprzewodowa.
Ła! Monitor też bezprzewodowy. Ła!
Ła!
A komputer też
A
Chyba
bezprzewodowy.
komputer też
tak.
Ła!
bezprzewodowy.
Jazda.
Ła!
Takim by się grało, co?
Takie to mi się grało.
Jazda.
Mamy?
A. A. Nie, proszę, żeby nie spadło.
No i
No zaraz spadnie, no właśnie.
Nie. Ja dorzucę, ja dorzucę, ja dorzucę. E. Aj. E. Aj. E. Aj, jeny.
No i wszystko zwalił.
Gry?
Co jest?
On powiedział daj.
No, no. On tak powiedział.
On powiedział daj. Co za śmieć mały. Ja chcę z nim pogadać. What's your nationality?
Patrzcie, patrzcie, jaki odważny się nagle zrobił.
How old are you?
Nie żyje.
Ej, jest tu, jest, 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 jest.
Co? Ej, kogoś jeszcze? On może cały czas zabijać.
Zabiję cię, kiszka.
To jest koszmar.
Ale ona nudzi w ogóle. Ona ciebie yy, Tofik goni. Tak wokół auta, tak trochę, nie? Nie! Do, do tego.
Are, are you here? Ghost, are you... Give us a sign.
Głos ma w ogóle.
Give us a sign. Do something. Are you here? Ghost, are you here? Are you here?
Aktywność zero.
Uhuhu, babel.
Jo. Już wiem, jak to działa.
No. Uhu, mordo, co u ciebie? Jezu, pogadajmy chwilę. Are you angry?
To zaszczyt z tobą rozmawiać, mordo.
Are you, are you evil or good? Are you evil or good? Och? Are you good? Co on gada, good czy co?
Old.
Weź!
Old.
Rośnie, nie, nie, nie.
Chodź, Luzik, buź. Masz. Buźka sobie chcesz. Trzeźwo nie ma co.
A, dobre.
Patrz to, patrz to, patrz to.
Brawo, brawo. Uuu.
Uuu.
Jaki patrz, jaki gaming setup.
No do wanny można więcej rzeczy.
No, wanna większa. Jazda. No bo nie mogę nic wyciągnąć teraz. Coś jeszcze jest? Bo ja nic- O. Ona z kuchni wybiegła. Goni cię. Ale szybka jest tej. Ale jest szybka tej.
No jest szybka.
Nieźle jest ogólnie. Dawaj, biegaj z nią.
No ja... No jest szybka.
Zatrzał. Ej, ale ona ręcznie żyje, łatwo. Bierze- Bierzemy dalej rzeczy. Ty, on jest po- upośledzony, po jak on kroki wali, ty.
Oho, oho.
O! Łap!
Rzuć tam, rzuć. Dobra, teraz idzie, teraz idzie.
Gdzie jest krucyfiks? Nie, no mamy krucyfiks, on podejdzie.
Ja mam w ręce.
A.
Uwaga, idzie. Mordo, łap go, pak!
A latarkę w... Ijo, ijo, ijo.
Idzie. Mordo, tu do nas!
Ja wyrzuciłem latarkę.
Jezus Maria.
Tu ci świecę, mordo, chodź tu. Czekaj, twój moc.
O co chodzi z tym dywan?
I mu poszło.
Łap kolegę. Kurde, nie stanął na głowie.
O baben. On tu idzie, bo go słyszę.
Dobra, niech chwilę stoi na, stoi na drzwiach.
No ja go słyszę też.
Idzie, idzie. O! Rób fotę, rób fotę, rób fotę, rób fotę!
Idzie. Rób fotę. Idzie, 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 idzie.
O, baben.
Idzie. A.
A, krucyfiks!
Łatwo, łatwo. A ja zginąłem, fuck.
Essa. A. <laughs>